Popatrzmy jeszcze raz na tą katedrę, piękną, piękną romańską katedrę w świetle zachodzącego słońca. To jest absyda i kopuła pod prezbiterium. Popatrzmy jeszcze raz na tą katedrę w świetle zachodzącego słońca. To jest część wschodnia, absyda i dwie flankujące wieże. Widać też kopułę i bęben kopuły. Kopuła jest już barokowa, ale cała katedra została odnowiona w czysto romańskim stylu. Jest taki szum, bo nieopodal katedry jest piękny wodotrysk, piękna fontanna. Zaraz ją zobaczymy. No idziemy pod słońce, to obraz będzie. I część daleka wschodnia między część zachodnia między częścią wschodnią a częścią zachodnią jest długa nawa główna. Część wschodnia to jest prezbiterium i chór. Część zachodnia należy do cesarza. Tam było mieszkanie cesarza. Przed katedrą w Speyer są cztery pomniki. Pomniki cesarzy, którzy budowali tą katedrę. Jest to Konrad II. Konrad II wraz ze swoją żoną. Następnie jego syn Henryk III, jego syn Henryk IV, widoczny na klęczkach, zaraz powiem czemu, i Henryk V. Jaki związek mają ci cesarze z Polską? Nie jestem historykiem, nie będę mówił o całej historii cesarstwa, o wojnach, które prowadzili, o przymierzach, o ich polityce. Powiem tylko o ich związku z Polską. A więc Konrad II. On umożliwił wejście księciu Kazimierzowi na tron wawelski.
Kazimierz został wygnany, był to syn Mieszka II i nie mógł wrócić na tron. Pomoc 500 wojów ciężko zbrojnych, którą uzyskał od Konrada II, pomogły mu wejść na tron wawelski. Kazimierz ten w historii znany jest jako Kazimierz Odnowiciel, ten co zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną. Henryk III, okres największej świetności państwa niemieckiego, widoczny w otoczeniu żołnierza i mnicha nawracającego, ustanawiającego biskupstwa. Próbował walczyć z Polską, ale miał trudności. Sasi bliżej granicy Polski nie pozwolili mu przejść przez swoje terytorium. Tamci cesarze byli stojący. Tutaj mamy klęczącego, wręcz leżącego cesarza. Cesarz Henryk IV walczył z papiestwem i papieżem. Chodziło o to, kto ma ustanawiać biskupa. I nie tylko. W rezultacie papież obłożył Henryka IV anatemą, czyli klątwą, co równało się zwolnieniu poddanych cesarza z obowiązków jego, z obowiązków posłuszeństwa. Henryk IV udał się jako pokutnik w worze i boso, a był to styczeń, do siedziby papieża, który w tym czasie był w Canossie. Tam 3 dni o chlebie, wodzie i worze pokutnym stał pod bramami. W końcu papież zdjął z niego anatemę. Henryk IV jako cesarz wrócił do Spiry, ale za 6 lat ponownie wybrał się z wojskiem i wypędził papieża. Obrał innego antypapieża. I co tutaj jest ciekawe, że ponownie został obłożony anatemą za to, że twierdził, że Mojżesz, Mahomet i Jezus to wielcy oszuści i zwodziciele ludu.
Ponowna anatema spowodowała, że po śmierci nie mógł zostać pochowany w katedrze, został pochowany w krypcie świętej Afry. Dopiero po zdjęciu anatemy mógł zostać pochowany w podziemiach pod prezbiterium katedry w Spirze, bo tak się wtedy Speyer nazywało. Widoczny tutaj w naprawdę pokutnej pozycji, walczy z jakimś, nie wiem co to jest, smok, żaba czy coś. I ostatni budowniczy katedry, Henryk V. W Niemczech była już duże rozprężenie, upadek moralności, wiele księstw pozostało, odmówiło uznania Henryka V. Henryk V raczej słaby władca. Z Polską łączą go to, że to właśnie on wybrał się na Polskę i uczymy się na przykład no ktoś przyjechał, o oblężeniu Głogowa. W czytankach z polskiego o tym czytaliśmy. Podszedł potem, nie udało się oblężenie Głogowa. Potem podszedł pod Bytom Odrzański, też go nie zdobył. Podszedł pod Wrocław, poniósł klęskę. Do dzisiaj pamiętam powiedzenie o Psim Polu, że tyle wojów Henryka poległo, że psy roznosiły ich ciała, i takie powiedzenie, że Bolesław Krzywousty narobił z Niemców kapusty pod Psim Polem. Podszedł też pod Kraków, też z marnym rezultatem. Tyle związków tych trzech cesarzy budowniczych katedry z Polską. Spójrzmy jeszcze raz na katedrę. Dzień jest dość ponury, dlatego ani oświetlenie, ani szczegóły architektoniczne nie są uwydatnione. Jeszcze raz popatrzmy na Henryka IV w pokutnej pozycji i dziękuję.
To jest, Basiu, Henryk V.
A za nim to stoi.
Ten z
To nie żołnierz, mam nadzieję, że nie żołnierz Wehrmachtu.
psiego pola, Basiu.
Co?
Ten z psiego pola, oblężenia Głogowa, oblężenia Krakowa.
Ja wiem, to był ten Henryk, no to tam, ale no to,
Co żeśmy się uczyli, czytali oblężenie Głogowa, a to, tak, a to Henryk III, największa potęga cesarstwa.
no, ale to on tam przegrał. No to on był za Krzywoustego. Pole to Krzywousty wygrał. I który to był? Henryk
Henryk III, syn Konrada II, który jest tutaj.
Ten Barbarossa?
I to był